Obchodzimy osiemdziesiątą rocznicę męczeńskiej śmierci błogosławionej Natalii Tułasiewicz, bestialsko zamordowanej przez Niemców w niemieckim obozie Ravensbrück. Tam też odbyły się wczorajsze uroczystości. Do niemieckiego obozu przybyła narodowa pielgrzymka nauczycieli i pracowników oświaty. Ravensbrück w północnych Niemczech. To tutaj Niemcy w tysiąc dziewięćset trzydziestym ósmym roku wybudowali obóz koncentracyjny dla kobiet. Więźniarki były bite, torturowane, zmuszano je do niewolniczej pracy, głodzono, a ostatecznie mordowano między innymi przez zagazowanie. Wśród nich była polska błogosławiona Natalia Tułasiewicz, bestialsko zamordowana przez Niemców. Z okazji osiemdziesiątej rocznicy tamtych wydarzeń wczoraj po raz pierwszy odbyła się narodowa pielgrzymka nauczycieli i pracowników oświaty do niemieckiego Ravensbrück. Uroczystościom przewodniczył ksiądz biskup Jan Glapiak.
Dzisiaj jest naszą orędowniczką święta błogosławiona Natalia, a my wierzymy, że pomaga nam z nieba, wyprasza potrzebne dla nas łaski. I Natalia miała takie pragnienie, że kiedy już będzie wolna, to będzie mogła się poświęcić pracy literackiej, dydaktycznej, że tyle jeszcze dobrego będzie mogła tutaj na ziemi uczynić, bo miała takie wielkie pragnienie, by czynić dobrze, by innym pomóc się zbawić.
Prochy skremowanych kobiet Niemcy wrzucali do jeziora Schwedt, dlatego podczas obchodów uczestnicy, kontynuując tradycję Ravensbrückanek, wrzucali do niego białe róże.
Dla wielu był to naprawdę wzruszający moment dzisiaj być tutaj, w tym miejscu męczeństwa błogosławionej Natalii, w miejscu, gdzie spędziła ona swoje ostatnie chwile.
Mówiła krewna błogosławionej. W uroczystościach uczestniczyła również jej rodzina.
Celebrowaliśmy uroczystości rocznicowe, jak również dziękowaliśmy za wspaniałe życie błogosławionej Natalii, ale również modliliśmy się o polską szkołę.
dziewiętnastego stycznia dwa tysiące dwudziestego drugiego roku błogosławioną Natalię Tułasiewicz ogłoszono patronką nauczycieli w Polsce.